Siemano, witam Was po długiej przerwie. Wiem, że tęskniliście, bo dostawałem dużo pytań. Mlody Ninja, gdzie Ty jesteś? Dawaj vlogi, materiały na YouTube. Więc jestem, witam, siemano, ci co tęsknili. Dzisiaj taki odcinek na temat łap, bo dostaję naprawdę dużo komentarzy. Mlody Ninja, Twoje metody naprawdę działają, ale mamy znowu stagnację. Jak pokonać? Bo urosło Wam do 42, do 43. Jak znowu pokonać stagnację? Więc ten materiał znowu jest dla tych osób bardziej dla zaawansowanych. Nie polecam go dla amatorów, choć mogą spróbować, ale na zbyt inaczej, na mniejszej objętości, żeby nie robili amatorzy tego, co ja teraz pokażę. Mogą zrobić, ale o połowę mniej. Zaznaczam od razu, subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, bo jak będzie 700 lajków pod tym filmikiem, to lecimy z kolejnym materiałem na bieżąco i zostawcie w komentarzu, co chcecie. A teraz Wam zdradzę, co będzie na następnym materiale. Temat barki. Jak fajnie, skutecznie zrobić barki, bo też macie stagnację, robicie różne kombinacje na barki, a barki też Wam stoją, też macie stagnację, dlatego w następnym materiale będzie temat barków, ale żeby to było, łapka w górę i komentarz. A teraz Wam pokażę bez kombinowania kolejny trening na łapy dla tych, co mają stagnację. A co to będzie, to przechodzimy do treningu i Wam pokażę krok po kroku, co zrobić. I taki trening możecie dodać po każdym treningu lub nawet jak nie zbyt intensywnie to dla Was będzie, to możecie nawet co drugi dzień dodać sobie do treningu. Pod każdego koniec treningu dodajcie sobie ten trening, a zobaczycie, jak to robotę robić i stagnacji żadnej nie będzie. Zaufajcie mi, spróbujcie, a sami się przekonacie. Lecimy na trening. Zaczniemy sobie od tricepsa i robimy pojedynczo. Od 16 do 20 powtórzeń. Nie musi to być duży ciężar, ale robimy to z mega szczuciem. Jakieś szarpane, jakieś siłowniane, siłowe i też nie jakieś tam, wiadomo, ja Wam pokażę jak szczuciem, z tempem i robimy od 16 do 20 powtórzeń na jedną rękę, potem przechodzimy na drugą rękę i nie robimy żadnej pauzy, przechodzimy do pompek wąskich, też z mega spięciem, wąsko, ale nie trójkąty, tylko gdzieś na takiej szerokości, wypychając tricepsem. I też od 15 do 20 powtórzeń i bez przerwy przechodzimy na biceps. A co to będzie za biceps, to też Wam pokażę zaraz. A pierw zrobimy sobie triceps, jak to powinno wyglądać. Nie stajemy tak, tylko tu rozciągamy triceps i z tempem, na spokojnie, nikt nas nie goni.
Od razu druga ręka. Chodź. I od razu przechodzimy do bicepsa i robimy to na wyciągu, na modlitewniku. Jak nie macie modlitewnika, to można na stojąco to zrobić, ale też seria łączona. Robimy pierw hantlami, bez żadnego skrętu i od razu przechodzimy na wyciąg też. A biceps możemy robić od 10 do nawet 15 powtórzeń. A jak to wygląda, zaraz Wam pokażę.
I tak wyglądała jedna seria. Ile tych serii robimy? Od 4 do 6. Bo nie trzeba więcej i tak samo nie trzeba kombinować ćwiczeniem. Te ćwiczenie na biceps, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Tylko na przykład takie, dwa ćwiczenia w jednej serii, dużo powtórzeń i od 4 do 6 serii i krótkie przerwy. Nie jakieś tam 3, 4, 5 minut, tylko na przykład wystarczy 40 sekund, 60 sekund. I jak zrobimy przykładowo od 4 do 6 serii to po takich seriach sobie odpoczniemy dłużej, na przykład 2 minuty, napijmy się i przechodzimy do ostatniego ćwiczenia na łapy. I naprawdę Wam to wystarczy. Ja tylko zrobiłem jedną serię, a już jest takie nabicie, że szok, a co dopiero po 6 seriach. Także przechodzimy do następnego ćwiczenia. I po tym ćwiczeniu, po tych 4-6 seriach, naprawdę zróbcie tak, że krótkie przerwy, mega szczucie. Zobaczyliście tempo, jakie robię, nie robię tak, tak, tylko dopinam. Tak samo triceps, jak skupiacie się na tricepsie, nie skupiacie się na klatkę, tu nie macie klatką klatką, tylko jak wypychacie, dopnij ten triceps, chociaż na sekundę, dwie. I jak po tych seriach zrobiliście, odczekajcie sobie 2 minuty, 3 nawet, odetchnijcie i bądźcie przygotowani na kolejne ćwiczenie, ostatnie. I teraz tak, hantle dwie i gryf. I teraz zaczynamy od bicepsa. Robimy pierw pojedynczo. Nie jedna, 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 tylko pierw robimy jedną ręką. Ale tą, co jest na dole, postarajmy się napiąć triceps, żeby ten biceps był cały czas w rozciągnięciu. Teraz tak, ten nie pracuje, ale ten pracuje. I robimy ze skrętem, mały paluszek wyżej. I robimy po 10 powtórzeń. Też mega szczuciem. Raz. I też nie róbcie czegoś takiego, że jak jesteście tutaj, nie róbcie tak, bo jak macie tak, to ciężar pcha w dół. I biceps już nie jest tak napięty. Dobra, robimy serię.
Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I teraz druga ręka.
Raz, 2, 3,
Od razu przechodzimy do młotków, ale młotki delikatnie uginamy nogi, pochylamy się i też dycha. I teraz razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I jeszcze nie kończymy bicepsa. Bierzemy sztangę prostą. Chwyt mamy na szerokości mniej więcej barków, delikatnie szerzej. I robimy teraz nad chwytem. Łokcie są przyklejone ciała i dycha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Naprawdę czuć. Teraz przechodzimy do tricepsa. A triceps robimy na wyciągu. Może być to stojąc, ale jeśli macie taką maszynę, nawet ławeczkę możecie dać do wyciągu i to naprawdę rewelacyjnie czuć. I tutaj robimy tylko na wyciągu. Od razu po bicepsie, ale taką kombinację, zobaczcie. Nad chwytem, na prostym gryfie. Tak, łokcie są w ogóle nieruchome. Zobaczcie. Robimy pierw 10 pełnych ruchów. Dopinamy na 2 sekundy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trzymamy na 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz takie pół ruchy, nawet ćwierć ruchy, coś takiego. 10 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ćwierć ruchy niby, a tak pali. I od razu przechodzimy do ten. I tu robimy bez pauz, bez niczego, ale spokojne tempo, 10 powtórzeń. I też łokci nie odrywamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Przytrzymujemy na 5 sekund.
I ćwierć ruchy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O, jeszcze. Jedna seria to była tylko i naprawdę czuć. I teraz tak, i tu tak samo. Od 4 do 6 serii, króciutkie przerwy, naprawdę nie trzeba dużego ciężaru, a łapę tak czuć. I to jest dla osób, które mają stagnację. Także osoby, które próbowały wcześniejsze treningi moje, wiedzą, że są skuteczne. I teraz macie kolejny. Dodajcie sobie tak codziennie albo nawet co drugi dzień do każdego treningu po. Zróbcie sobie swój trening, jaki macie, a do każdego treningu po 20 minut, bo jeśli króciutkie przerwy robicie, naprawdę 20 do 30 minut ten trening zrobicie. I nie gadajcie, że nie macie 30 minut na taki trening. I teraz tak. Jeśli tego nie zrobiłeś, łapkę zostaw w górę, komentuj, subskrybuj. Wracamy na YouTube, także łapa jest. Do zobaczenia na następnych materiałach. Pozdrawiam.